Machina. Dużej machinie się pojedynczy człowiek skutecznie nie przeciwstawi. Może przed nią uciec, ale żeby ją zatrzymać, potrzeba siły, trzeba zorganizowanego zespołu. I po to się tutaj zbieramy wszyscy. Po to tutaj jesteśmy z różnych miast, z różnych organizacji, z różnymi doświadczeniami. Ale to jest coś, co nas łączy i ta idea rośnie. Ja pamiętam, pamięta też Justyna, pamięta Piotr. Ile nas było 5 lat temu, 3 lata temu, ile nas jest teraz. Jest nas, myślę, że 50, może i 100 razy więcej niż wtedy. I zawdzięczamy to tej pandemii, więc ja, szczerze powiedziawszy, w pewnym sensie jestem wdzięczny temu zjawisku. Bo to budzi nas do tego, żebyśmy realnie brali sprawy w swoje ręce. Żebyśmy przestawali wierzyć w tak zwane autorytety i w prawdę z telewizji. Zapraszam wszystkich do działania, do wspierania Stolika Wolności. Róbcie to wszystko lokalnie. Zwycięstwo jest przed nami. Wygramy to. Dzięki. Dzięki, Aniu. Coś jeszcze?
W sumie nie. Dzięki. Słuchajcie, no a teraz chciałam zaprosić tutaj Gwiazdy Wolności. Z organizacji Stop NOP, Justynę Socha, Piotra Jawornika i Neosa. Czy jest z nami Mateusz? Mateusz, gdzie jesteś? Mateusz buduje system pod względem ekonomicznym. Może zaczniemy tak. Piotr, zaczniesz?
Sorry, sorry.
Witajcie, wolni ludzie! Ja powiem szybko, tak. Dziękuję za zaproszenie takiej...
Ale zobaczcie, jaką on ma wprawę, nie? Jak krzyczy od razu, jak głośno.
Chciałem podziękować organizatorkom Stolika Wolności, bo to właśnie z tego pięknego Trójmiasta wywodzi się, z tych trzech wspaniałych, od tych trzech wspaniałych dziewczyn, od Olgi, od Ani i od Mai. Ale ja mówię o tym pamiętnym wieczorze, gdzie przy tej pamiętnej butelce herbaty. Także stąd wywodzi się ta inicjatywa Sposób na szkołę, także tutaj Trójmiasto jest też kolebką wolności, tak jak tutaj pokazuje nam historia. Ja nie chcę was tutaj zanudzać jakimiś płomiennymi przemowami. Chcę tylko podziękować, że jesteście wolnymi ludźmi, że mimo to, że złośliwi mówią, że te pikniki, te spacerki, to nic nie daje, tak? Ale właśnie dzięki tym spacerkom, tym piknikom Tacy właśnie ludzie jak wy mogą zjechać do jakiegoś jednego miasta, poznać się, wymienić informacjami, kontaktami i to właśnie dzięki takim inicjatywom uczymy się życia poza tym zbrodniczym systemem. Ten rok pokazał nam, że my nie potrzebujemy już tego systemu. My sobie doskonale radzimy, nauczyliśmy się radzić poza tym systemem, poza ich ustawami, poza ich prawami malowanymi na, tak jak kiedyś Paweł Nogal powiedział fajnie na prezentacjach w PowerPoincie wyświetlanych w TVN-ie. Zobaczcie nawet, że mainstreamowe media nawet okłamały nas z pogodą. Tutaj miał lać dzisiaj deszcz. Zobaczcie. To kolejny <laughs> znak na to, że media kłamią. Wracając jeszcze do tego, że to, co robimy, nic nie daje, jak to złośliwi mówią. Widzieliście dzisiaj tą kolejkę pod tym punktem szczepień? Kochani, to dzięki wam ta kolejka dzisiaj była krótsza o co najmniej pół kilometra! To właśnie dzięki wam dzisiaj uratowaliście być może kilkadziesiąt istnień ludzkich, a może być może kilkaset osób nie trafi dzięki wam do szpitala. Dziękuję wam, kochani, bardzo za to, że jesteście niezłomni. I proszę was o jedno. Przestańmy mówić, że czas, aby się jednoczyć. Zacznijmy mówić, jesteśmy wolni i zjednoczeni ponad podziałami. Jak skończy Justyna, jeszcze mam do was prośbę, ponieważ 22 maja razem z naszym protestem, który robimy w Warszawie, tak zwanym spacerkiem kolejnym, lecę do Bolonii, do Włoch, wspierać największy włoski protest dotychczasowy przeciwko obostrzeniom. I chciałem taki krótki filmik sobie tutaj nagrać, aby takie wyrazy wsparcia, ponieważ oni też nas wspierają w takich akcjach, żebyśmy sobie wszyscy krzyknęli tak razem Bolonia, jeżeli nie macie przeciwko temu nic, to nie wiem, zrobimy to teraz, czy po Justynie, czy...
Teraz, teraz!
Teraz, na gorąco lecimy, tak?
Tak jest!
Super.
Na żywca.
Forza Bolonia. Ja krzyknę 22 maggio, a wszyscy razem Forza Bolonia, tak? 22 maggio! Forza Bolonia! Mamy to, dziękuję, wolni ludzie! Oddaję głos Justynie.
Słuchajcie, no ja nie wiem, co mam powiedzieć, bo chciałam dokładnie od tego samego zacząć moje przemówienie. No to ja inaczej trochę. Czy jesteście wolnymi ludźmi? Tak! I to chciałam usłyszeć.
Kochani, ja tutaj byłam już dzisiaj o godzinie 11 i ta kolejka tam, przed tym kontenerem z napisem Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, była kilkukrotnie dłuższa. Pozwoliłam sobie włączyć live'a na Instagramie, bo na Facebooku mam tygodniowego bana. I kochani, porozmawiałam z tymi ludźmi, pytając ich o ich motywy. I usłyszałam od 4 osób, że te szczepionki nie powodują powikłań, to po pierwsze. Usłyszałam, że chcą podróżować.
Tak.
Usłyszałam, że chcą wreszcie wrócić do normalności, chociaż nie zgadzają się z przymusem szczepień, z paszportami covidowymi. Oni są gotowi oddać odrobinę tej swojej wolności, licząc na to, że zaraz odzyskają całą. Nic bardziej mylnego. Damy im palec, zabiorą nam całą rękę. Doskonale już my wszyscy tutaj zgromadzeni na Stoliku Wolności wiemy. Wiem doskonale, jak czuje się każdy z was. Czujecie się samotni w swoich rodzinach, w swoich środowiskach, w szkołach swoich dzieci, wśród ludzi, którzy może wiedzą, co jest grane, ale po prostu się boją. Paraliżuje ich strach. Boją się utraty pracy, bliskich, ostracyzmu środowiska i myślą, że za chwilę będzie znowu normalnie. To my jesteśmy jedyną nadzieją na zatrzymanie tego szaleństwa i tak jak mówił Piotr, ocaliliśmy już niejedną osobę. Ocaliliśmy niejedną osobę, mówiąc prawdę, odważnie mówiąc prawdę, tak jak lekarze, którzy teraz są stawiani pod sądem. Chciałabym móc dzisiaj wam obiecać coś, tak jak mówił Paweł Nogal, powiedzieć coś pozytywnego. Ja wam powiem tyle. Ja nie wierzę w te wszystkie czarne scenariusze, którymi jesteśmy straszeni. W to, że będziemy żyć w jakimś cyfrowym świecie niewoli bez nawet milimetra wolności, monitorowani na każdym kroku. Nie wierzę, że to się spełni. Ja mam jeden apel. Skoro wiemy, że połowa Polaków nie chce się szczepić tymi eksperymentalnymi preparatami, powiedzmy im tak. To my chcemy tą połowę Polaków widzieć za chwilę na ulicach. Oni wszyscy muszą się pozbyć swojego lęku i wesprzeć każdą możliwą inicjatywę w naszym kraju i na świecie. Osobiście, swoją osobistą obecnością, nie klikaniem w internecie. I tak jak mówi Piotr, my nie jesteśmy podzieleni, nie trzeba nikogo jednoczyć. Chcemy wolności.
I to jest najwyższa wartość. Najwyższa wartość. Mamy prawo w sposób świadomy i wolny decydować o swoim życiu, o życiu swoich dzieci. Nie będą tobie tego robić sprzedani globaliści, ani inne grupy zawodowe, które dla pieniędzy potrafią zabijać ludzi. Jesteśmy na wojnie i już są ofiary tej wojny. Także takie moje przesłanie. Poproście wszystkie osoby, które nie chcą się szczepić tymi eksperymentalnymi preparatami, żeby wyszły zaraz na ulicę. Okazja 3 maja Wałbrzych, 25 maja Marsz o Wolność Warszawa, 12 czerwca Międzynarodowy Protest przeciw przymusowi szczepień Warszawa pod hasłem Wolność od paszportów szczepionkowych. Wiem, że was tam zobaczę, ale mam nadzieję, że zobaczę też tą połowę Polaków, którzy mają w rękach siłę, żeby te globalne szaleństwo zatrzymać. I wierzę głęboko, że to się wydarzy. Oby w miarę szybko. To takie moje przesłanie. Chcę jeszcze tylko podziękować wszystkim środowiskom, które przez ten rok robiły wspaniałe rzeczy. Aktywistom, lekarzom, naukowcom, prawnikom, dziennikarzom społecznym, jak to się mówi, fotografom. Zrobiliście wielką robotę, ocaliliście niejedno życie i tego się trzymajmy. Mamy w swoich rękach ogromną siłę, żeby zatrzymać to szaleństwo i skierować losy świata we właściwym kierunku. Wolność, kochani!
Wolność! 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 Wolność!
Wolność, tak. Mateusz, gdzie jesteś? Witam pana serdecznie, witam.
Dziękuję. No cześć, cześć wszystkim. Cieszę się, że zostałem tutaj zaproszony, chociażby dlatego właśnie, żeby te parę osób, które nas gdzieś oglądają, bądź nie mogą oglądać, zobaczyć tutaj, może na after party też, mam taką głęboką nadzieję. I tak. Okej. Najważniejszy moim zdaniem pozytyw tego, że tutaj jesteśmy, to jest nie tylko to, że ja jest jakaś znana osoba, ja czy ktokolwiek inny, tylko to, że są inni ludzie. Bo nawet jak powiedzmy w takiej Francji, jeszcze głośniej? O kurczę. W takiej Francji wyszło kilkaset tysięcy osób, czy kilka milionów, to to jakby jeszcze nie wystarczy, tak? Bo Nie wiem, w Afryce, tak sobie to wyobrażam, tam są setki milionów ludzi i teoretycznie są w jakimś tam stopniu wolni, ale nie potrafią nic stworzyć takiego, czego jak gdyby większość osób oczekuje od cywilizacji, czyli jakiegoś ładu, porządku, piękna, sprawiedliwości, bezpieczeństwa. No, ludzie nie potrafią w masie sami tego zrobić. To mnie zawsze właśnie zastanawiało, czemu tak jest, że dużo ludzi nie potrafi ukierunkować się sami, prawda? Teraz to jakby rozumiemy i widzimy tą machinację, to powolne czynienie z ludzi takich bezwolnych niewolników, pokazywanie im gdzieś miejsca w szeregu w takim gdzieś zaszufladkowaniu, w którym ci ludzie nawet nie postrzegają siebie jako potencjalni kreatorzy tej rzeczywistości, w której żyjemy. No i to jest takie duże zadanie, które ja przed sobą postawiłem i nie mam jakiejś pewności, chociaż mam przeczucie, że to może zakończyć się sukcesem, że jedną z takich dróg, oprócz właśnie tego, żeby nas było dużo, żeby było głośno, żebyśmy byli zgodni, <laughs> jakiś freudowsko chyba, <laughs> zgodni, jest jakby też to, żebyśmy potrafili w tej naszej zbiorowości wziąć taką nie tylko wolność, ale też odpowiedzialność, tak? To jest takie duże, duże słowo i ono się czasami źle kojarzy, ale ono też jest jakby czymś, co daje nam dużo wolności właśnie, bo jakie są granice przed każdym z was, jeśli chodzi o sferę wpływu, jaki możecie mieć, prawda? No każdy może, przynajmniej w tej systemowej rzeczywistości, założyć firmę, jakiś kanał na YouTubie, no i sky is the limit, prawda? Można wyjechać za granicę, można bardzo dużo rzeczy zrobić. Niektóre ścieżki są takie otwarte, natomiast niektóre ścieżki są takie ewidentnie stricte zamknięte i nawet się o tym nie myśli, tak? Mam tutaj na myśli polityka, władza, bankowość, tego typu sektory, tak? Wiemy, że to są służby, że to jest wojna cały czas, że to jest bardzo gruba manipulacja mediami, nauką. To jest jedna wielka hucpa, jak my to często mówimy. I jak gdyby odczarowanie tego wszystkiego i wzięcie odpowiedzialności za sektory, te, które są od dawna w obcych rękach, jest de facto najtrudniejsze, bo to nawet ciężko sobie wyobrazić, że Polak byłby u siebie i odpowiadał za nasze włościa, prawda? A nie jakiś pan feudalny, czy król, czy cesarz, czy papież, czy tam jeszcze jakaś tajna organizacja. I dla mnie właśnie tą drogą odpowiedzialności jest stawianie sobie takich ambitnych, może troszkę aroganckich nawet celów związanych z tym, że my wcale nie musimy się pytać, prosić, zapisywać, stawać w jakiejś kolejce po naszą możliwość wzięcia odpowiedzialności za to terytorium, tak? My musimy po prostu się nauczyć to robić i wtedy jakby ta możliwość sama przyjdzie. Można albo się prosić i czekać w kolejce, albo można się uczyć to robić i wtedy, kiedy pojawi się moment, my po prostu staniemy się tym, co sobie zaplanujemy, czyli tym wolnym Polakiem, suwerenem i tak dalej.
Natomiast na ten moment potrzebujemy, i to robimy jako organizacja, przećwiczyć sobie model współpracy społecznej, który będzie oparty o takie założenia, jakbyśmy już chcieli żyć docelowo, czyli że mamy własne finanse, własną komunikację i nie przejmujemy się całkowicie narracją, tymi różnymi wrzutami, polaryzacjami, które są nam podsuwane przez media, tak? No i to jest długa droga, długo trzeba się samemu odczarowywać. Ja to tak jak trochę taką grę traktuję, w której gram taką swoją postać, która robi jakieś misje. To jest strasznie takie dziwne w pewnym momencie. No ale też wydaje mi się, że pomaga to troszkę wyjść poza boks. No i to jest coś, co my ofiarowujemy, ja przynajmniej osobiście z siebie, że mam taki talent do inspirowania troszeczkę przekraczania barier w tym, co można zrobić, jak można się komunikować, jak można i co planować. I to w zasadzie jest wszystko, no bo jeśli my w głowie przyjmiemy pewne wyobrażenie na temat dobrej przyszłości, to co Justyna skończyła na tym, że wcale nie musi być tak, jak ci Rockefellerowie zaplanowali. To jest mało, mało prawdopodobne, prawdę mówiąc, ponieważ większość planów się nie spełnia, tak? Powiedz Panu Bogu, że masz plan, to on się wyśmieje, tak? I nawet ci masoni, ci wszyscy, oni mogą wszystkie komputery mieć, wszystkie jakieś wpływy, pieniądze, ale i tak nie da się, nie wiem, człowieka jednego upilnować na stanowisku. To jest po prostu, kontrola nie jest dobrą, możliwą opcją zarządzania społeczeństwem. Więc ich plan na pewno się wysadzi. I teraz pytanie jest tylko, czy my jesteśmy gotowi i czy my mamy własny plan. No bo jak już mamy wyjść tą na ulicę, no to z czym? Co jest na naszej fladze? Jaki kolor, jaki symbol, prawda? I czy mamy jakieś wspólne wartości, które nas będą jednoczyć, ale też czy to jest dobrze osadzone w realiach, bo nie żyjemy w odosobnieniu. Polska i to miejsce na mapie żyje w pewnej konkretnej rzeczywistości, w której dzieją się procesy, które nam umykają. Tak, mam tu na myśli wojny gospodarcze, militarne i tak dalej. No i tutaj naprawdę jest bardzo to trudne i duże wyzwanie dla wszystkich Polaków, zwłaszcza takich aspirujących do bycia kimś więcej niż konsumentem wpisanym jako trybik do takiej wymyślonej przez obcych ludzi rzeczywistości. Bardzo ambitne zadanie jest przed nami. Odnaleźć się w nowej międzynarodowej rzeczywistości i samemu wykreować, kim my tutaj jesteśmy, z tego, z jakiej pozycji my występujemy. Czy z pozycji właśnie władcy, suwerena, ludzi, od których wszystko zależy, czy my po prostu jesteśmy ludźmi, którzy myślą i zakładają poprzez swoje działania, że władza, decyzyjność jest u jakichś obcych ludzi, którzy siedzą gdzieś w Warszawie. No to jest błędne założenie, bo władza jest u nas, jeśli my potrafimy tą władzę po prostu sprawować, tak? I tu nie chodzi, żeby siedzieć na tronie, w koronie, prawda? Tu chodzi po prostu o pojmowanie rzeczywistości i optymalizowanie tego, co się dzieje, żeby po prostu ludzie mieli większą satysfakcję z życia, jakby włączając się w to, co im proponujemy.
No więc no chyba tutaj postawię kropkę. No bardzo fajne tutaj są wnioski, że jesteśmy faktycznie zjednoczeni. Tutaj nie trzeba tworzyć jakichś bytów semantycznych, jakichś takich idei górnolotnych. No chodzimy koło siebie, więc siłą rzeczy coś nas łączy, wyrastamy z tej samej ziemi. Oczywiście wszyscy się diametralnie różnimy, ale wystarczy, żebyśmy po prostu traktowali się po ludzku, z takim, no czasami też, no, pokorą wynikającą z tego, że znamy sami swoje słabości i wiemy, że jesteśmy ułomni. Ja wiem na przykład, myślę, że każdy wie, że jest w jakichś tam kilku aspektach przynajmniej niedoskonały co najmniej. No i po prostu przestać jakby się koncentrować na tym, co nam się nie podoba, tak? Tylko no, wziąć odpowiedzialność też za swój własny sukces, nie obarczać jakby winą, czy nie warunkować tego, co my chcemy zrobić, tym czy innym się to podoba, czy się zgadzają, czy poklepią po plecach i tak dalej. No i jak każdy będzie robił swoje, to nawet nie trzeba będzie jakichś wielkich konferencji, bo będzie wiadomo, co kto robi dobrze. No teraz internet pozwala naprawdę sobie wszystko transparentnie wyłożyć. No chyba trochę przydługi wykład, więc <laughs> okrzyków nie będzie, bo nie znam, ale pracujemy nad jakimiś piosenkami. Dziękuję.
Słuchajcie, jest z nami jeszcze tylko osoba, poczekaj, proszę jeszcze tylko chwilkę. Jest z nami pewna osoba, która, ogólnie wolny człowiek, postanowiła się zaszczepić. I udała się do punktu szczepień. Renatko, możesz powiedzieć parę słów o twojej przygodzie ze szczepieniem? Jak bardzo cię zachęcili?
Dzień dobry wszystkim, witam was serdecznie, jestem mieszkanką Wejherowa. No i mój tatuś jakby w pierwszej kolejności dostał zaproszenie na to szczepienie, więc ja koniecznie chciałam z nim pójść, zrobić taki wywiad. No ale niestety tatuś mnie uprzedził, zrezygnował ze szczepienia. Jest człowiekiem bardzo zdrowym, pełnym energii. No i teraz mam być niesłyszalna. To znaczy...
Tam chciał namieszać, ale nie udało się.
Okej, więc tak, mój tatuś ma 83 lata i zrezygnował z tego szczepienia. Mama powiedziała, że żadna siła nie jest w stanie jej zmusić do zaszczepienia się, ponieważ całe życie na nic się nie szczepiła, jest zdrowa, w związku z tym nie będzie się szczepić. No i pomyślałam sobie, że mój plan przeprowadzenia jakiegokolwiek wywiadu z panem doktorem, no po prostu spełzł na niczym. Aż do przedostatniego piątku. Jestem sobie w sklepie, dostaję telefon i pyta mnie pani tak: Pani Renato, bo ja to dzwonię z naszej przychodni i ja tu panią serdecznie zapraszam na szczepienie. Mało z wrażenia nie usiadłam na tyłek i mówię tak, ale jak, na jakie szczepienie? Przecież my nie mamy żadnej szczepionki, przecież to jest preparat warunkowo dopuszczony do użytku jednego roku. Pani się zbulwersowała po tamtej stronie słuchawki, mówi, jak nie, to nie. No i odłożyła tą słuchawkę.
Więc ja sobie tak odczekałam 5 minut i myślę sobie, ale ty jesteś głupia, przecież ty chciałaś wywiad zrobić, więc no trzeba koniecznie zadzwonić, jeszcze raz się umówić. No więc tak jak postanowiłam, tak zrobiłam. Pani odebrała jeszcze raz ten telefon i mówi do mnie, no ale przecież pani to tu jest przeciwnikiem i w ogóle. A ja mówię, ale ja już przemyślałam, ja to tak chyba, to tak wie pani pochopnie, no ja jednak będę chciała być zaszczepiona, więc ja przyjdę. No i wyznaczyli mi termin, byłam w zeszłym tygodniu. Poszłam na tą rozmowę kwalifikacyjną, rozmowę tam w zasadzie żadnej nie było. Po prostu szłam z sercem na ramieniu. Ci, którzy mnie znają, mieli ze mną kontakt, wiedzieli, ile mnie to kosztowało. Ja miałam kluskę w gardle, myślałam, że mnie zatrzymają na siłę, zaszczepią i że w ogóle już nie wrócę do żywych tutaj u Justynki i Sochy. Wszyscy mnie tam gdzieś szukali, bo to trochę długo trwało, ten mój live, nie wiedzieli, co się ze mną dzieje. No ale do brzegu. No więc tak, weszłam, myślałam, że najpierw zaproszą mnie do lekarza. Okazuje się, że badanie kwalifikacyjne do szczepienia wygląda następująco. Wchodzi się, przygotowane jest krzesełko, panie pielęgniarki mówią, tu pani Renato proszę siadać, tutaj panią już zaraz będziemy szczepili. Ja mówię, zaraz, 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 ja tutaj muszę z panem doktorem najpierw, bo ja tutaj jestem przygotowana, ja mam 30 pytań, trudnych pytań, ja bym chciała, żeby tu było jakieś wykluczenie tych przeciwwskazań wszystkich, które, bo ja nie wiem, czy ja tak w ogóle mogę. Pan doktor wyszedł, byłam w ogóle ostatnią osobą, która miała być w dniu dzisiejszym, w dniu tamtym szczepiona, więc tak, pan doktor się zdenerwował, że w ogóle przyszłam na koniec i że ja tutaj chcę jakiś czas mu zabrać i w ogóle, no ale ogólnie zaprosił mnie do gabinetu. No i zaczęłam zadawać te pytania. To wszystko można zobaczyć u mnie na profilu facebookowym. Wciąż tam jest ta relacja na żywo, ona niedługo będzie udostępniona na YouTubie. No i słychać tam te wszystkie zadawane pytania i tak dalej. Pan doktor raz był spokojny, raz się wkurzał, raz podnosił głos, raz mnie wyrzucał. Miałam być szczepiona w ogóle Pfizerem. No i powiedział mi, że tak, że tamte szczepionki to nie, bo to po tamtych to rzeczywiście pani by się mogło coś stać. Ten Pfizer to chyba jest taki najlepszy, ale jak pani się tu będzie długo zastanawiała, to pani żadnego Pfizera nie dostanie. Ja po prostu panią w ogóle stąd wyproszę. No i tak, no i dalej tam sobie ta rozmowa przebiegała, w związku z czym pan doktor mówi do mnie, już był w ogóle mega podenerwowany, nie będę mówiła o pytaniach, które zadawałam, to sobie można odsłuchać. No i w końcu pan doktor mówi tak, proszę mi nie zabierać mojego cennego czasu, przecież dostała pani ankietę. Ja mówię, ja nie dostałam żadnej ankiety, ale jak ankietę? Skąd miałam dostać tą ankietę? Ja bym chciała, mówię, i tą ankietę, i bym chciała mieć tą ulotkę dotyczącą tego Pfizera, bo tam są takie pytania i tam punkt 4.3 mówi, w którym wyczytałam, że mają być wykluczone przeciwwskazania. Ja bym chciała, żeby pan doktor mnie w ogóle gdzieś tam skierował, bo ja mogę być uczulona, bo ja kiedyś puchłam po takich szczepionkach i w ogóle w szpitalu wylądowałam. Nic nie robimy, żadnych dodatkowych badań, pani siada, my panią szczepimy, tutaj my się nie zajmujemy takimi rzeczami. Ja się pytam, czy ja dostanę jakieś zaświadczenie o przebytym badaniu kwalifikacyjnym. Oczywiście też zaświadczenia żadnego. Pan doktor powiedział, że nic na piśmie nie dostanę. Aczkolwiek na początku to wspomniał, że on za mnie bierze odpowiedzialność, ale jak zażądałam, żeby dał mi to na piśmie, to oczywiście powiedział, że państwo za mnie tutaj bierze odpowiedzialność i że to państwo będzie za mnie odpowiadało.
Żałuję, że nie zadałam pytanie właśnie, jak to wygląda ta odpowiedzialność, ale wiecie, zdenerwowanie i to wszystko, no to no momentami jest trudno za swoimi myślami i z tymi pytaniami nadążyć. W każdym bądź razie od pana doktora zostałam wyproszona, poszłam do pań pielęgniarek. Poprosiłam o ankietę. Ankietę dostałam. No i się pytam i czytam, zaczęłam czytać głośno, żeby to wszyscy na tym live'ie słyszeli, bo obrazu nie było i tam czytam. A pani pielęgniarka <laughs> mówi do mnie, ale po co pani to czyta tak głośno? Przecież my te pytania wszystkie znamy. <laughs> A ja mówię, no ale ja się tak głośno chyba wolę zaznajomić z tym. I pani pielęgniarka do mnie mówi tak. No, jak pani na wszystkie pytania covidowe odpowie na nie, to to jest już kwalifikacja do szczepienia. A ja mówię, no ale zaraz, zaraz, ale tutaj jest jeszcze pytanie, które mówi, czy ja jestem uczulona na któryś z tych wymienionych składników. Nie, na to to niech pani tam w ogóle nie patrzy, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. No więc tak to wygląda ten przebieg kwalifikacji do szczepienia. Na końcu pan doktor już w ogóle stracił cierpliwość i powiedział, żegnam panią, nie będzie pani niczym szczepiona, Pfizera dla pani również nie będziemy mieli. Następną dawkę szczepionki, chciałam zrobić część drugą live'a, ale niestety została mi anulowana, więc nie będę już zaszczepiona. No i żyję sobie jako wolny człowiek, chodzę sobie, no oddycham, nikogo nie mam na całe szczęście chorego i jestem... Aha, no i co właściwie chciałam dodać. Po wysłuchaniu tego live'a zadzwoniła do mnie jedna koleżanka i powiedziała, że ja ją uratowałam, że ona na szczepienie się nie wybiera i jej koleżanka również na szczepienie póki co nie pójdzie. Więc jestem szczęśliwa. Więc jestem szczęśliwa i pewnie ta moja koleżanka nas w tej chwili ogląda, więc pozdrawiam cię, Agusia, bardzo serdecznie. No więc jestem szczęśliwa, że chociaż dwa jakieś tam życia. Szkoda, że nie będę mogła przeprowadzić części drugiej, no ale może się tak jeszcze zdarzy, że pójdę może z mamą, może z tatą, ale chyba pan doktor mnie już w ogóle nie wpuści do tej przychodni. Także słuchajcie, nie szczepimy się, bo rozmowy kwalifikacyjne wyglądają po prostu do niczego. Gdybym miała, nie wiem, zawał serca, który by mnie dyskwalifikował cokolwiek, to po prostu lekarz w ogóle nie chce słuchać. On w ogóle się nic nie pyta. Oni po prostu od razu chcą szczepić, tam się liczy sztuka. A ja jestem taką trudną sztuką, <laughs> więc pewnie to się dlatego nie udało. Także życzę wam wszystkim, kochani, zdrówka, pomyślności, tej wolności. Organizujmy się, nie wiem, przyłączajcie się wszyscy, którzy jesteście w pojedynkę, którzy siedzicie w domu i nie wiecie, co macie z własnym życiem zrobić, bo macie już jakąś depresję, bo jest wam ciężko. Muszę wam powiedzieć, że i mi jest ciężko i też mam takie różne sytuacje, ale wtedy mam tutaj koleżankę Anię, Monikę, Michała i w ogóle i możemy i potańczyć i wszystko inne, więc pewnie jest fajne. Tutaj znam fajnego pana Pawła i znam fajną panią Justynkę i Piotra i w ogóle. Także życzę wam wszystkim szczęścia. Dziękuję. Myślę, że chyba za długo nie przynudzałam. Dzięki bardzo.
Dzięki, Renatko.